Dzisiaj rano spotkaliśmy się na początku na parkingu, tylko machamy do siebie, potem idę przez korytarz, mówię, patrzę, czy to Nicole, a ona po prostu blada, oczy takie i mówi: Kamil, ja zjadłam dzisiaj pół banana, nic nie mogłam zjeść, nie spałam, więc no miała nieprzespaną noc za sobą.
Bo ja byłam bez makijażu.
Potem tak się, słuchajcie, pożarliśmy e, na próbie generalnej, że po prostu produkcja nas rozdzielała chyba trzy razy, a my dalej, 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 bo ty tu, tak, bo ty tu skręciłeś za szybko, a tu perfekcjonistka.
Musieliśmy wyjaśnić.
A ja po prostu dobrze, wdech, wydech do dziesięciu, każdy do swojego kąta, no ale no co, no gdzieś jakoś iskrzy no między nami, do, docieramy się. Kto się czubi, ten się lubi.
A często się kłócicie na treningach?
Nieczęsto, ale zdarza się.
Nie.
Jak już się kłócimy, to porządnie i potrzebujemy czasu, żeby...
Ty jesteś koziorożec, tak?
Nie.
Nie? Boże, je, jaki, jaki...
Waleczna jak?
Waleczna jak ryba.
Tak, zdechła!
Suchar. <laughs> Tak, nie.
Jak lew.
Jak lew. A, no tak, bo ja też jestem tam w połowie jakoś lwem. No jak po prostu trafimy na jakąś rzecz, że nikt nie chce odpuścić, no to jest dramat, no jest po treningu. Ale tak to jest okej. Nie, jest, jest bardzo fajną uczennicą.
A Kamil jest bardzo fajnym nauczycielem. Generalnie bardzo się lubimy, fajnie spędzamy ten czas na treningach. No ale przez to, że mamy podobny poziom energetyczny, to dochodzi, dochodzi do starć i żadny z nas nie chce odpuścić.
O, no myślę, że to...
Cześć, z tej strony Sylwia Lipka. Oglądajcie mój wywiad w przeambitni kropka p l. No i zostawiajcie lajka, subskrypcję i co? Do zobaczenia. <laughs>